Siema ludzie, jestem poopykacper i dzisiaj gramy w Minecrafta. Ale nie mogę używać mieczy, lecz takie rzeczy jak patyki mogę, ale takich sikier nie mogę. Mam nadzieję, że nie muszę już wspominać o subskrypcji i lajku, bo po prostu to jest dla was jedno kliknięcie. A ja wiem, że tego typu odcinki mogą się wam naprawdę podobać. Tutaj już od razu sobie tam daję to. Mam nadzieję, że uda się mi chociaż arenkę jedną wygrać. Nie wiem, zobaczymy. Ojoj, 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 oj, pierwszy fail, pierwsza śmierć w tym odcinku. Ja się tutaj, widzowie, boję, że ja kupię ten miecz i... Nie. Co Jezus? Nie potrafię ustawiać, tak przysięgam. No tak, myślałem właśnie, że będzie. Ale zobaczmy, ile kosztuje. Patyk odrzutu kosztuje 5. Dobrze, jest, to jest, trzeba się tutaj zbroić, widzowie, ale to jest dobry pomysł. Dobra. Dobra, to jest dobra alternatywa. Boże, proszę. Widzowie. Nie chcę. Uciekaj stąd, uciekaj stąd, uciekaj stąd. Ale to mi się nie podoba, że to się traci. To muszę tak, wiecie, zaskoczyć. Uciekaj. To właśnie trzeba tak zrobić idealnie, żeby po prostu... No, żeby go zrzucić, a nie jakieś...
Mi się wydaje, że on chyba wie, że już jestem innym graczem. Tutaj! To jest idealnie. Nie wiem, gdzie jest bed. Tu jest bed, tu jest bed, tu jest bed, widzowie. Mamy beda. Pierwszy bed. Przynajmniej już mogę coś rzucić na odcinek. Nie mogę tu stawić bloków. Jestem RIP. Chyba że... Yo! Jest! Widzowie, mamy to. Pierwszy final kill. Jest, widzowie. Pięknie. O, widzowie. Dobra. Naprawdę. Ale tutaj podstawą jest właśnie ten miecz. W sensie, no nie właśnie, kurde, nie można używać miecz. Tutaj podstawą jest właśnie, no jak sami wiecie, ten KB stick. Miecz odrzutu, w sensie, no nie miecz, patyk. Jeśli może nie będę fastował, to po prostu albo w sumie nie wiem, czy chcę z taką ilością <laughs> diamentów się budować. Przepraszam, przepraszam, że tak przymulam, ale... Dobra, już myślałem, że dwa proty kupiłem. Okej. Okej. Nie no, tego Petera trzeba dojechać, bo mówi L. Najgorsza rzecz, jaka można zrobić w życiu. Trzeba już tak nisko upaść, żeby pisać L. Że nie wiem.
Super. Na pewno mi się to uda. Jeśli go nawet z miecza hitnąć nie mogę. Naprawdę jestem pod wrażeniem tego i teraz za co? Czy po co? Jestem nie przemyślałem. Ale pro! GG. No i też tak łatwo pójdzie. No. Nie wiedziałem, że tak łatwo pójdzie. Ta arenka była nawet nudna, ale no. Dzięki wszystkim za oglądanie. No. Siema.
Zostawcie subika.
No.
Killers understand me.